E, Alan, jak będzie z twoją gażą? Mateusz mówił, mówi, że zgodzi...
A, przepraszam, przepraszam, jeszcze...
Ja, tylko, tylko, tylko zapytam. Mateusz mówi, że zgodził się na walkę tylko i wyłącznie, gdy oddasz połowę swojej gaży na cele charytatywne.
Ja zaproponowałem teraz, biorę, biorę jego, biorę tatę na jednego wieczoru i, i tego, i oddaję kurwa całą garzę z tego.
Ale nie ma tematu walki z moim ojcem. Nie ma, ale nie, Alanik, nie wycofasz się.
A ty mi nie będziesz zaglądał do kieszeni, co ja będę robił z, z garzą i tak dalej.
Ale ja ci nie zaglądam do kieszeni. Ty sam z tym wyszedłeś na, na, fe, na fejsie u Kasjusza, na face to face, sam z tym wyszedłeś.
No to nie zaglądaj, nie zaglądaj. No, no. No.
Powiedziałeś, że możesz oddać pięćdziesiąt procent, a połowa ci tam pochłonie podatki i trenerów.
Mo, mo, no.
Więc tego się trzymamy. Ja tylko i wyłącznie wziąłem walkę z tobą ze względu na to, że oddasz na Różaland, czy na zwierzątka, czy, czy, czy na jedne pieski pięćdziesiąt procent swego wynagrodzenia.
No. Co ty pierdzielisz, kurwa, no. Nie będziesz mi zaglądał. Ja oczywiście coś, co, coś, coś, coś tego.
Czy to jest pięćdziesiąt tysięcy, dwadzieścia, czy dziesięć, czy sto, czy milion, mnie to nic nie interesuje.
Dobrze, no to da.
Połowa twojego wynagrodzenia, ale to już nie leży po twojej stronie ani po mojej, tylko po stronie federacji, <coughs> ponieważ e, ty się na to zadeklarowałeś.
No.
Jeżeli się na to te teraz nie zgodzisz, no to ty, chłopaku, nie będziesz miał życia, no, po prostu.
Tak?
A ja się zgodziłem tylko i wyłącznie na to, więc, e, więc tutaj jakby po, po stronie Michała i, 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 i chłopaków leży to, żeby to zaaneksować i żeby faktycznie te pieniądze, nie tak jak w przypadku walki, właśnie odnosząc się do Piotrka Szeligi, ja do ciebie nie będę wychodził na ważeniu i dawał ci czegoś do podpisania, bo, bo to, to nie są, to nie jestem ja, e, tylko po prostu chcę, żeby to jakby wyszło.
No to dobrze. Nie zaglądaj. Ty mi nie zaglądaj do, do tego, do, do, do kieszeni, nie mów mi co ja...
E, e, no ale mówisz to po raz piąty, ty masz, ale...
Bo nie, nie mów mi co ja mam robić swoimi pieniędzmi.
Ale masz bardzo zawężony za, za, zakres słów.
Nie.
Ty jeszcze potrafisz coś innego powiedzieć niż piąty raz to samo pod rząd?
Nie, nie, mów, nie mów mi. Nie mów mi co ja mam, co ja, co, co ja będę robił, dobrze? Nie kieruj mną, dobrze? Bo nie będziesz mną kierował.
Ale ty już się sam nakierowałeś.
Aha.
Ty połowę swojego wynagrodzenia oddajesz na...
Jak będę chciał, to wtedy oddam, dobrze?
A, czy jak będę chciał teraz?
No.
<laughs>
A był jakiś moment, gdzie Alan powiedział, że, że odda, tak?
Tak, tak. Ja to, ja to dzisiaj wrzucę na, na Instagrama. Ten moment, gdzie na face to face z Kasjuszem on o tym mówi. Bo może on zapomniał, bo nie wiem. Także połowa idzie na cele charytatywne i tutaj już po waszej stronie to leży i więcej się powtarzał nie będę.
Znaczy no, my, my wypłacimy Alanowi zapewne, oczywiście, że całość wynagrodzenia, bo to jest, są pieniądze Alana, a to już od Alana zależy, co zrobi z, z pieniędzmi.
A, no czyli, czyli nic nie zrobi, czyli, czyli sobie wyszczekał, no. ale dobrze, wyszczekał sobie, dostał.
Jakby tutaj możesz być pewny, Alan, że to nie będzie tak zrobione, że my coś przelejemy na to.
No wiesz, to jest... To jest...
No to nie odda, no to, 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 to nie, no to...
To są twoje pieniądze, które są uczciwie zarobione.
No to to możemy, to czyli sobie fajnie zagrał, fajnie sobie rozegrał, e, fajnie mnie przy, przy, przyciągnąłeś do siebie e, tą propozycją, bo tylko ze względu na nią się zgodziłem na walkę z tobą, bo nazwisk było multum, e, ale, ale, a ty teraz, a ty teraz, a ty teraz się wycofujesz.
Tak. Ja taki kurwa rozchwytywany jesteś, kurwa. A co ty myślisz, że, a co ty myślisz, że, a co ty myślisz, że ja nie mam kurwa walk oprócz ciebie?
Wycofujesz się ze swoich słów.
Ja mam kurwa tak samo kurwa walki poustawiane, że...
Ale ja mówię teraz o, twoich, o twoim wynagrodzeniu, które oddajesz na cele charytatywne. Rozumiem, że się z tego wycofujesz, tak?
Słuchaj, ty mi nie będziesz, ja oczywiście coś przy, przeznaczę na cele charytatywne.
Coś przeznaczę.
Ale ty mi nie mów mi kurwa ile ja mam przeznaczyć, dobrze? Bo ty nie będziesz siedział w moich kur...
Ale ty się zadeklarowałeś, czy ty rozumiesz, czy ja rozmawiam z idiotą? No, no mam nadzieję, że jakiś tam poziom merytoryczny reprezentujesz sobą, więc, je, więc wycofujesz się czy nie?
No i dobrze.
Krótka piłka, szybka bramka.
Słuchaj, jeżeli, słuchaj, jeżeli będę czuł taką potrzebę, żeby coś przekazać, to to przeznaczę, dobrze?
Jeżeli będziesz czuł taką potrzebę, której czuł nie będziesz, no chłopaku.
Tak. No, a skąd wiesz, co ja będę kurwa czuł, człowieku?
Ale z kim ty tańczysz? No, synek, no co ty?
No, z kim ty tańczysz? No.
No oddajesz czy nie oddajesz połowę?
Ale słuchaj, będę chciał, to kurwa oddam, a jak nie będę chciał, to nie oddam, rozumiesz?
Zadeklarowałeś się, ja dzisiaj to wrzucam, ten skrawek.
Dobrze, to wrzuć, dobrze, wrzuć.
E, no to stary, jeżeli ty tego nie, nie wypłacisz, no to, to, to ciebie nie ma w tym świecie już, no. Ludzie, ludzie cię zjedzą, no i wyplują.